Solaris Urbino dwanaście Mild Hybrid. Kolejny dwunastometrowy autobus, ale tym razem już na testach nie jako elektryczny, tylko jako spalinowy, a właściwie hybrydowy. Widać rurę, ale jest także zasilany baterią. I tutaj największe zaskoczenie. Gdzie są te drzwi? Dwie pary drzwi. Dwa plus dwa. A co się z tyłu znajduje? O, blurować trzeba będzie. A z tyłu się znajduje pojedyncze siedzenie, siedzenie jeden i pół i w miejscu drzwi trzy siedzenia. Tutaj się znajduje silnik, jak to pewnie wiadomo. Kolejne dwa siedzenia. I tutaj ostatnio trend o, na takie siedzenia. Tu jest miejsce dla niepełnosprawnych. Też z takimi samymi siedzeniami. O. Tu jeszcze drzwi się na zewnątrz otwierają, więc w środku jest więcej miejsca i tutaj nie trzeba dawać kolejnej takiej barykady. Tu są kolejne takie fajne cztery miejsca. Tu kolejne dwa półtora. Półtora, gdzie mam swoje rzeczy. Dwa miejsca, a nie półtora. A tu kabina kierowcy. I tak się prezentuje. Wyświetlacze standardowe, takie jak w Solarisach nowych. Lepsze niż w Yutongu na przykład, gdzie to jest porażka totalna. No na razie nie ma S I P-u wewnętrznego, ale no to jak będzie, to w Warszawie z takim znakiem i w malowaniu warszawskim to raczej będzie.
O, przypomniało mi się. Fajny bajer. Where lusterka? No właśnie, gdzie? Gdzie są te lusterka? Po drugiej stronie też, już pokazuję. Lusterka są tu. Wszystkie lusterka w jednym. Jakby ktoś się zastanawiał, to jest przystanek Zielona na Wesołej, więc... No na Wesoło już <laughs> jeden, jeden przystanek, da, dalej jest już pierwsza strefa, więc... No. Tu kolejna kamera. No. Tu kamera tylna. Czy nie wiem, co to jest w sumie. Ale jest. Oj, słońce mocno przypieka. No. Bardzo mi się podoba, bo tu są wszystkie takie chłodzenie i te niechłodzenie silnika i wszystko widoczne. Właśnie też yy, jak jechałem na Wiatraczną, bo z Wiatracznej zaczynałem, widziałem yy, Autosana. Też miał takie. Według mnie jest to bardzo fajny dodatek, tak bardzo fajnie widać. Jeszcze jak się ruszają, to jest bardzo fajne. W testowej konfiguracji jest w malowaniu takim solarisowskim. Tu kolejna kamera. O, tak się w ogóle prezentują kamery z przodu. Śmiesznie trochę. No. I to w sumie na tyle. Siedzenia są takie jak z, z zwykłych Solarisach, więc są lepsze od Yutonga, bo się nie ślizga.
Tutaj największe zaskoczenie. Gdzie są te drzwi? Jakby, no kurde. Może się odsunę trochę. O. No jak. Dwie pary drzwi. Dwa plus dwa. Że w byciu sklerotykiem to ja jestem dobry, to siedzenia są takie jak z, z zwykłych Solarisach, więc są lepsze od Yutonga, bo się nie ślizga.